Jak zarobić tysiąc złotych? Wszystkie te metody działają sto procent, tylko jeśli subskrybujesz ten kanał. Sprzedaj ejakulat, czyli spermę. Sprzedam Opla! Sprzedając dziewictwo. A jak jesteś brzydki, to możesz nerkę. Nagrywać nieśmieszne filmiki na YouTube. Zatrudnij się w fast foodzie i codziennie wynoś po jednym hamburgerze. Gdy już nazbierasz odpowiednią ilość, zwolnij się i otwórz konkurencyjną restaurację. Dać dupy. <laughs> Dawać wszędzie dupę. <laughs> Dawać dupy. <laughs> Kup Google za dziesięć tysięcy miliardów dolarów i sprzedaj je za tysiąc złotych. O, być tym człowiekiem z Niemiec, który podzielił się swoim sekretem osiągnięcia niezależności finansowej, zbudowania doskonałej sylwetki, przez który ZUS, U S, banki, dietetycy, kulturyści go nienawidzą. Zraszować mida. Po co komu tysiąc złotych, jak się zarabia dwanaście tysięcy? Pozdro dla biedaków. Inwestycje. Sprzedaj niedobre jedzenie ze stołówki w szkole. Kupić booster packa z edycji Alpha w Magic the Gathering, znaleźć Black Lotusa i zbierając dwa złote od mamy na picie do szkoły. Mama kupi ci picie? StarCraft dwa! Wziąć kredyt. Wziąć! Zostać wydłubywaczem pestek z arbuza. Kogo jeszcze one wchujają? <laughs> Otworzyć restaurację, gdzie serwowana będzie francesinha, chrzan i cebula. Ściągnij spodnie, to się przekonamy. <laughs> Jebnąć z całej dzidy wymuszającego pierwszeństwo. Znaleźć pięć złotych, potem kupić płytę D V D, sprzedać, kupić koszulkę, też sprzedać i tak dalej. Pokazać bydlaka śmierdziela. <laughs> Pokazać sowę puchacza, biorąc sto złotych i dopisując tam zero.
Zawsze można napisać żałosną książkę.
Handlować żywym towarem w darknecie. Sprzedać dzieci sąsiadów. Te krzyczące, małe skur... Idziesz do klubu, po czym stoisz ładnie przed panem ochroniarzem, który wygląda jak twój tata, ale ochroniarz cię nie uderzy. Kupić kebaba? Sprzedać historię o twoim pierwszym razie i czekać, aż wypuszczą D L C z dziewczynami. <laughs> High five! Kupić ciężarówkę cebuli, chrzanu i buraków i drzeć się ludziom pod oknami. Cebula! Chrzan! Mieć pięćset złotych i nie mieć pięćset złotych to razem tysiąc złotych. Nie wychodzić z domu. If you know what I mean, I don't. Podać informację o koncie w banku na randomowej stronie i czekać na przelew. Wydoić babci krowę. O, sprzedać się jak ty, gonciu. Subskrypcja równe pięćdziesiąt groszy.
Ja przepraszam bardzo, ale to jest kwota poniżej średniej krajowej.
Wystarczy dobrze przyfarmić minionki.
Dawać bombsite'a B bez kontroli mida na D D dwa.
Tysiąc złotych? Ja wolę zarobić milion w piętnaście minut. Pożyczyć od kumpla tę pierdoloną złotówkę i sprzedać ją za dwa, potem dwa za trzy, trzy za cztery, cztery za pięć, pięć za sześć, sześć za siedem, osiem.
Już wystarczy!
Sprzedaj kalesony Boga wojny na czarnym rynku. Chodzą gdzieś po tysiąc. Proste pójść na jakiegoś jackpota na skinach. Płacić niskie składki, daniny, akcyzy, podatki. Zostać youtuberem i nagrywać własny, oryginalny program, w którym odpowiada się na czyjeś pytania. Brać od mamy pięć złotych za każde umyte okno, podłogi, a może za skoszony trawnik albo odśnieżanie chodnika. O. Uprawiać seks przez miesiąc, albo będzie sto złotych, albo wpierdol. Otwierając ci puszkę.
Zjeść budyń, nie wiem co to pomoże. Usuwając system trzydzieści dwa. <laughs> Założyć się z kolegami o tysiąc złotych, ktoś zje więcej hamburgerów. Jeśli jesteś grubasem, to ci na rękę. Korzystnie zainwestować w dzieła sztuki i z korzyścią je sprzedać. <laughs> Pierwszy tysiąc trzeba ukraść. Sprzedawać drożdżówki w gimpie z marżą dwieście procent. Gimbusy nawet z trzysta kupią. Zapić paladyna i zabrać mu magiczne trzewiki, zanim się ocknie, które należy sprzedać na aukcji. Najlepszy sposób na zarobienie tysiąca złotych to zabić się i sprzedać swoje organy. Tak wiem, logika. Powiedz mi, internecie, opisz swoją sytuację w szkole za pomocą tytułu filmu. Co je prawdziwy student? Paprykarz szczeciński. Lewactwo. Twoja stara w galarecie. <laughs>